Dzień dobry, dobry wieczór. Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Jestem w Kentucky, Mammoth Cave National Park. Zapraszam na wycieczkę. Zejdziemy pod ziemię, będziemy tam dwie godziny i oglądniemy przepiękny podziemny świat. Mammoth Cave National Park to światowe dziedzictwo kultury. Ten park został wpisany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na listę Światowego Dziedzictwa Kultury. Największy system jaskiń na świecie. Ponad pięćset dziewięćdziesiąt jeden kilometrów podziemnych szlaków. To wszystko w Kentucky. Mammoth Cave National Park. Zapraszam. Witam ponownie. Jestem przy Visitor Center, Park Narodowy Mammoth Cave. Przede mną i za mną informacje o wycieczkach. Jeżeli jesteście zainteresowani, wszystko na stronie internetowej, a przy okazji szybciutko Mammoth Cave, Passage Tour, pierwsza wycieczka Frozen Niagara, druga wycieczka Mammoth Cave Discovery Tour, Snowball, Grand Avenue Tour, Historic Tour. A wczoraj Rangers polecił nam wycieczkę tak zwaną New Entrance Tour. Trwa to dwie i pół godziny i zawiera wszystkie najważniejsze elementy łącznie z Frozen Niagara. Cena za taką wycieczkę jest, wynosi dwadzieścia cztery dolary, także za chwilę wybieram się na tą wycieczkę i mam nadzieję, że uda mi się nagrać kilka rzeczy w jaskini, chociaż wiem, że bardzo mało światła tam będzie. Do zobaczenia w takim razie za chwilę. Witam ponownie. Godzina dziewiąta piętnaście rano. Za piętnaście minut startuje autobus, który zawiezie mnie do zejścia do jaskini. Mniej więcej dziesięć minut jazdy samochodem i pod ziemią spędzę dwie godziny. Tak wygląda Visitor Center Mammoth Cave National Park. Te autos-, te autobusy rozwożą turystów, ponieważ park rozłożony jest na sześciu hektarach i wejścia do jaskiń są rozrzucone po całym parku, dlatego muszą do poszczególnych części parku być rozwiezione, e, turyści rozwożone muszą być autobusami. Bardzo ładnie to teraz wszystko wygląda. dziesięć lat temu, jak byłem tutaj, to wszystko jeszcze było w remoncie. W tym momencie mają nowe Visitor Center, nowe przystanki autobusowe. No, wygląda na to, że mój autobus podjeżdża. W takim razie do zobaczenia za chwilkę. Jedno ujęcie z autobusu. Wygląda na to, że jesteśmy na miejscu. Aż dwa samochody turystów. Spora grupa.
Zbliżamy się do wejścia do jaskini. Nienawidzę chodzić z zorganizowaną grupą turystyczną, ale tutaj nie ma innego wejścia, nie ma innego sposobu, aby zejść do jaskini. Wejście do jaskini wygląda jak wejście do niemieckiego bunkru lub toalety.
All right, guys, say hi to Michael here. Hello. If you're at the back of the group, he might tell you to hurry up. He's not mean, he's just doing his job.
And sir, watch the uh,
dwieście osiemdziesiąt schodów, około pięćdziesiąt metrów schodzimy pod ziemię. Tutaj pod ziemią panuje stała temperatura, jest to około szesnastu stopni Celsjusza, więc trzeba było się dobrze ubrać. No niesamowicie to wygląda. Dosyć mokro tutaj. Przeciskamy się przez jaskinię. Staje się coraz bardziej ciasno. A mamy kolejne schodki prowadzące na górę tym razem.
Footprints. Mhm. O, jedna z ładniejszych części jaskiń. Nie wiem, czy widać. Światło jest zupełnie bardzo słabe, ale nazywa się to Frozen Niagara. Bardzo ładne formacje stalaktytów, stalagmitów.
Found ancient Native American bodies in front of the cave in historic center. Morrison bought one, put in a red velvet suitcase that he had a mummy too. I'm not kidding. Yes, unless it was, it would be funnier if it wasn't serious. Whenever anything's not funny, it's serious. Folks, watch your head back there. Look down. If you didn't look down, that's Crystal Lake. It's sixty.
Wygląda na to, że wychodzę z jaskini. Świetne doświadczenie. Szkoda tylko, że nie wziąłem ze sobą statywu. Znaczy próbowałem wziąć, ale nie pozwolili mi. I proszę, obrotowe drzwi. Kto by przypuszczał? Jest obrotowe drzwi. Już wyszedłem cały i zdrowy, dwie godziny pod ziemią. Zobaczyłem kilka robali, które tam żyją. Tak zwane, nie wiem, jak to jest po polsku, crickets, e, karaluchy. A nie mają tam żadnych kości mamutów, żadnych dinozaurów. Mają troszeczkę alg, które im przeszkadzają i próbują je jakoś wytępić. I mają malutkie nietoperze, takie malutkie jak, jak wysokość kciuka. No nic, wracam do Visitor Center i do zausłyszenia. Do zausłyszenia.
Za mną tak zwane historyczne wejście do jaskini. Zostało one zaadaptowane do użytku w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku i od tego roku rozpoczęła się turystyczna eksploracja tych jaskiń. Jest to jedyne naturalne wejście do systemu jaskiń w Kentucky, Mammoth Cave. Wszystkie inne wejścia zostały sztucznie stworzone przez człowieka. Mamy tutaj troszeczkę wody, która nam wpada do jaskini. No rewelacyjnie to wygląda. Troszeczkę tutaj padało, dlatego w tym momencie mamy troszeczkę fajnych materiałów do zdjęć i do wideo.